Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy sałatkę z łososiem. Tutaj mam trzydzieści deko ugotowanego łososia. Dzwonki łososia gotowałam dziesięć minut w wodzie osolonej z koperkiem i cebulą. Tu mam łososia. Trzy jajka, jeden burak, jedną czerwoną cebulę, dwie marchewki, dwa ziemniaki i pięć łyżek majonezu oraz cukier i łyżkę octu. Ocet potrzebujemy do zakwaszenia cebuli. Cebulę pokroimy w piórka i przełożymy do octu. Damy szczyptę soli i szczyptę cukru. I to zostawimy na chwileczkę, aby cebula zmiękła. Buraka zetrzemy na tarle o dużych oczkach i ziemniaki również. I to razem połączymy. Marchewkę także zetrzemy na tarle o dużych oczkach. A później będziemy już łączyć sałatkę. Musimy to dokładnie wymieszać, ponieważ na dole był ocet. Tak, i tu już mam cebulę przygotowaną, a teraz ziemniaki, marchewkę i buraka ścieramy na tarle o dużych oczkach. Składniki sałatki już mamy przygotowane i teraz tu mam i ziemniaki, i buraki starte. Dodaję soli i niewielką ilość pieprzu, łyżkę majonezu i to należy dokładnie połączyć i to wyłożymy na spód naszej sałatki. Dokładnie łączymy. Będzie to taka nietypowa sałatka podana w naczyniu żaroodpornym. I no musimy pamiętać o dokładnym połączeniu składników i spróbować, czy one są dobrze doprawione. Tak.
Ja spróbuję, jak to smakuje. No, damy i pieprzu, i soli. I wyłożymy sałatkę. To będzie spód naszej sałatki. Wykładamy, dokładnie dociskamy całą powierzchnię. I teraz na tą naszą ziemniaki damy troszeczkę majonezu, tak delikatnie przesmarujemy majonezem i ułożymy łososia. Warstwę łososia. Na łososia damy cebulkę. Też przełożymy delikatnie, posmarujemy i damy cebulę. Smaki muszą przejść. Tak. I cebulkę lekko należy opruszyć pieprzem. I smarujemy majonezem. Na wierzch damy marchewkę. I również posmarujemy majonezem. I zostały nam jajka. Jajka możemy zetrzeć na tarle, a możemy pokroić w plasterki i poukładać plasterki jajek na wierzch. I będziemy mieli sałatkę z łososiem gotową.
Możemy jeszcze udekorować zieloną pietruszką i sałatka powędruje do lodówki. Tak sobie udekorujemy jajkami. O ile Państwu mój przepis na sałatkę z łososiem się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga w w w kropka przepismamy kropka p l. Sałatka z łososiem.